Cześć moi drodzy zdrapkowicze, witam Was na kolejnym drapingu i na dzisiaj mam miks za 65 zł. Zdrapki mamy od złotówki do 20 w każdym przedziale cenowym, także zapraszam Was do oglądania. Trzymajcie kciuki za fajny wynik, żeby coś dużego wpadło. No to myślę, że możemy zacząć. Standardowo od najtańszych zdrapek pniemy się do góry. I na pierwszy strzał szybkie 10. Pozdrowienia dla Nekomi B, Poprawiny Zajebiste, Tomek Holak, Oliwia Brynkus, Maciej Miszcz, Paweł Nowak, Grajdowy, Ewa M97, Eliza Wróbel, a także pragnę wszystkim moim widzom podziękować za komentarze pod ostatnim filmem. Szukamy trzech takich samych kwot. 1, 10 tysięcy, 2 złote, 100, 10 tysięcy i 100 złotych. Także jest pustak niestety. I drugie podejście. 1, 100, 1, 21 i 20. Czyli mamy złotówkę. No fajnie, dobrze jest zacząć, jak coś wpada. 500 od ręki kolejną sztuką. Korona, safe, diament, portfel, koniczyna, bankomat, kasa, karta oraz bank, czyli pustaczek. Kolejna sztuka, rok wakacji. Akurat się za niedługo wakacje rozpoczynają, więc zdrapka jak znalazł. Mamy 17 i 21. O, i mamy 17, 2 złote. 21 kolejna wygrana, czyli mamy już 4, 30 nic, 19 nic, 11 nic i 13 też nie. Także 4 złote tutaj wygrywamy na zdrapce. Czarny koń. Parasol, lornetka, okulary, czapka. Tutaj mamy portfel, dalej banknot, podium, słońce, kotylion oraz kapelusz, więc pustaczek. Niestety, kolejna sztuka za 2 złote, kopalnia diamentów. Zegarek, worek, kufer, koniczyna, róża, podkowa, naszyjnik i mamy diament. Diament jest wart 2 złote. Super.
I love Lotek. Szukamy naszego słonia, który da nam wygraną. Mamy owcę, rybę, żabę, krokodyla. Dalej jest gęś, małpa, wieloryb i żyrafa. No, słoń nie znaleziony, więc wygranej też nie ma. No to teraz Winko. W sumie rzadko kiedy drapię tą zdrapkę, jakoś mi w ręce nie wpada, a coś tam też zawsze można wygrać. Więc zaczynamy. Pierwszym tutaj numerem jest N39 i mamy dalej G54. Tak, więc tutaj nie mamy nic, żadnej linii, kątów, skosów, rogów. Może bonus coś sypnie, mamy win i niestety nie. Tutaj diament nie daje żadnej wygranej. No to teraz zdrapki za piątaka. Mamy kasa w sejfie. Tutaj szukamy oczywiście napisu kasa. W pierwszej grze liczby, gra druga również, gra trzecia dokładnie to samo, gra czwarta pusto, gra piąta pusto, gra szósta też i trzy ostatnie podejścia. Liczby, liczby i same liczby. Więc jest pustak. Kolejna zdrapka, neonowe 7. Szukamy siódemki diamentu. Mamy szósteczkę, 4, 6, 4, 3. Dalej jest 9, 8, 3, 5 i 5, czyli siódemki jak nie było, tak nie ma. Pudełko czekoladek. Kolejną zdrapą. Szukamy dwóch takich samych smaków oczywiście. Tutaj mamy serce precel, migdał, migdał i wygraną mamy 5 zł. O, fajnie coś wpadło. Tutaj kokos mięta, tiramisu kakao, mleczna tiramisu, nugat precel i mamy jeszcze trzy podejścia, muszla piernik, kakao piernik i ostatnia szansa serce oraz kokos, więc 5 zł zdrapka daje oczywiście zwrotu, fajnie. No i zostają trzy ostatnie zdrapy. Zróbmy sobie super linię. Pierwszym symbolem na zdrapce jest popcorn. I mamy taki symbol tutaj i jeszcze tu.
Także moi drodzy, udało się utworzyć jedną linię i tą wygraną pod tą linią jest 5 zł. No, całkiem fajnie. Dobra. Teraz zdrapka za 10 zł, czyli Lucky 777. Co mamy w bonusie? Truskawkę, więc niestety. I wygrywające liczby. 25, 14, 27, 13, 46. I mamy tak 23, 24, 18, 42, 37. Dalej jest 11. 27 jest wygrana i to mamy 10 zł. Dalej 5, 15, 36, 19, 38, 43, 32, 49 i ostatni rządek 33, 34, 45, 26 i 2. Także nic się więcej nie pojawiło. O, BB, dokładnie 10 zł. To jest zwrot zdrapce. No i ostatnia sztuka, szybki milion. No i pierwszym tutaj symbolem na zdrapce jest, pierwszą liczbą jest 41. I mamy tak 46, 45, 43, 15, 34. Gra druga 11, jest tak 13, 36, 12, 8, 38. Gra trzecia 22, jest 25, 3, 1, 21 i mamy gwiazdkę, czyli zdrapka będzie wygrana. Fajnie. 29 i 31, 49, 32, 16, 27. I ostatnia gra piąta, może coś się jeszcze trafi. Mamy 9, 24, o, jest druga gwiazdka, 35 i 23. Także albo może być po 10 zł, albo po 20, zobaczymy. I jest tak, 50 zł, o matko, i 50, 100 zł w szybkim milionie, ale numer, rewelacja. Także mamy świetną wygraną. Wow, po prostu wow.
Ekstra. Dobrze, moi drodzy, to przechodzimy do podsumowania drapingu. A więc tak, moi drodzy, to są wszystkie wygrane zdrapki i udało się wygrać 100 zł w szybkim milionie, 10 zł w Lucky to jest 110, tu mamy 115, 120, 124, 126, 127 zł. Także no świetny wynik. Inwestycja, przypomnę, to była 65. Wow, super, byle tak dalej, moi drodzy, fajnie, bardzo się cieszę. Zapraszam Was na kolejne odcinki na kanale i do zobaczenia. Cześć!